Na progu kancelarii Ewa Kopacz kolejnych górników z Jastrzębskiej Spółki. Zaraz za nimi rolników, kolejarzy i pocztowców. Wszyscy chcą się z panią premier.
Pani premier Kopacz i jej rząd te protesty.
Żądają rozmów z premier Ewą Kopacz, która się wcześniej z ich kolegami z kompanii węglowej.
Gdy premier Kopacz pojechała na Śląsk, śląskie kobiety wsiadły w autokar się z nią i wysiadły w Warszawie.
W Nowym Jorku rozpoczęło się wielkie
W zeszłym roku tak zwani łowcy cieni wyeliminowali 30 najgroźniejszych polskich przestępców.
Specgrupa, a nawet tam, gdzie wiodą swoje luksusowe życie.
Tą księgę siusiaków jest także wielka księga polecam wszystkim rodzicom.
Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.